Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w 17 dniu Vlogmasu. To już 17 dzień, kochani. I dzisiaj tak w sumie to wypada 6 grudnia, czyli mamy Mikołajki, kochani. Także życzę Wam wspaniałych prezentów i upominków od Mikołaja. Moi drodzy, dzień 17. Patronem literka N jak Norbert. I znaczy może zastanawiałam się, praca na ten dzień przyniósł mi los, sam los podpowiedział mi pracę, co będziemy robić i to w sumie całkiem niedawno nawet dogrywałam odcinek, ponieważ mój brat poprosił mnie o kartki świąteczne, takie wiecie, proste kartki do koperty, żeby wysłać firmom, z którymi współpracuję. I powiem Wam, że mówię, kurczę, no fajny pomysł na taki odcinek, żeby zrobić właśnie z takimi prostymi kartkami, które czasem trzeba albo właśnie tak jak on, jako firmowe kartki, albo po prostu musimy zrobić więcej prac, bo chcemy powkładać do paczuszek gdzieś tam w jakiejś większej ilości, albo robi się na różne kiermasze i tym podobne, że nie jest to jakiś taki duży nakład finansowy, natomiast te karteczki, żeby też tak fajnie wyglądały i miały tę magię świąt. Ja tu troszeczkę będę inaczej teraz układała, bo nie miałam takich dużych choinek, musiałam dać trzy takie malutkie. I słuchajcie, ja zawsze zaczynam od tego, żeby wymyślić sobie jakiś wzór, jaki chciałabym, żeby na tych kartkach był. I tak tutaj postawiłam na papier kraftowy i jest papier kraftowy. Potem mamy z takiego złotego papieru, ale to jest, wiecie, nie lustrzany, tylko taki matowy, mamy podbicie. Są trzy tekturki i napis Wesołych Świąt. To jest przeembosowane. Jeżeli nie macie na przykład takiego embossingu, można dać albo jakiś, jak to się mówi, papier wizytówkowy. One są w różne tłoczenia. O, tłoczenia. Można dać papier ozdobny, jakikolwiek chcecie. Ja postawiłam na taką prostotę, eko i będę robić to w większej ilości. Napisy sobie wycięłam sama. Taki folder do embossingu stary mam jak świat. Nie wiem, z czego on jest. Daris? <laughs> Nie pamiętam. Takie śnieżynki. I ja sobie wtedy, kochani, ciacham te karteczki na, tak jak sobie tu chciałam zrobić, żeby miały 14,5 na, na ile? Na 14,5 na 10,5, więc docięłam sobie, bo ja potrzebowałam 5 kartek, więc akurat tutaj nie było dużo, ale wiecie, zdarzało mi się robić dużo większe ilości, więc to jest taki temat, bardziej chodziło mi o przygotowanie większej ilości kartek, jak to wygląda. Czasem wiele osób mnie pytało, jak ty to w ogóle robisz, przecież to jest masakra robić te zaproszenia ślubne w takich wielkich ilościach. I zobaczcie, tutaj jest docięty już na wymiar To podbicie złote. Tu już mam wyembosowane kwadraciki. Ja mam tak, bazy mam 14,5 na 10,5. Ten złoty papier ma 9,5 na 13,5, czyli on jest kładziony najpierw ten. Te tłoczone mają 9 na 13, kładzone są potem w ten sposób. I ja sobie najpierw docinam sobie te kwadraciki, wszystkie właśnie przetłaczam, odkładam, docinam sobie wszystkie takie elementy i na przykład zobaczcie, można też wyciąć napis z środka tego, ponieważ to jest oszczędność kartki. To i tak będzie, widzicie, zasłonięte i tego nie będzie widać w ogóle, nikt tego nie będzie odklejał. I tutaj jeszcze muszę sobie dociąć chyba dwie, tak? 3, 4, jedną w sumie. Jedną złotą, 13,5 na 9,5. Wszędzie mam mnóstwo proszku do embossingu. Embosowałam i mi się to tak pyli. To by było tyle. Czyli ja sobie przygotowuję takie półprodukty. Docinam sobie najpierw bazy, potem docinam sobie następne bazy te złote, potem docinam sobie te bazy kraftowe i przetłaczam na maszynce. I tu postanowiłam, że podbiję też ten mój panel tekturą introligatorską, więc też sobie docinam mniejsze, czyli w takim ciut mniejszym rozmiarze, jak mam tę złotą bazę, bo one muszą nam tu przyjść, widzicie, podnieść się. Wycinam sobie hurtowo wszystkie napisy, tyle ile potrzebuję. Ja mam wycięte właśnie w takim tym złotym matowym. Ja miałam taki jeden pasek, z którego powycinam sobie te napisy, ale tu chciałam Wam pokazać, że w taki sposób też można. Wycięłam złote i w złotym, i w tym kraftowym i podkleiłam, żeby to było takie trochę sztywniejsze, więc mam zrobione napisy, są tekturki z fabryki Weny i no i właśnie tak, wiecie, chciałam wykorzystać, bo to są takie drobne elementy, z których ja tak w kartkach nie korzystałam, w tych, które robiliśmy, w jednym chyba tych, chyba w bilecikach. No i dlatego zabrakło mi tutaj jednej dużej, ale to nic nie szkodzi, to idzie do różnych firm, więc to nie musicie mieć tych identycznych. Można na przykład bombeczkę z takim eko sznureczkiem zrobić. No ja myślę, że pomysłów jest mnóstwo. Są ładne bombki, właśnie takie malutkie, albo zobaczcie, tutaj teraz mi się tak nawinęło pod rękę i też myślę, że to jest całkiem niezły pomysł. Zobaczcie, ja tak w sumie się zastanawiam. O, ciach. Można na przykład śnieżynki przykleić, przymocować, zobaczcie, i też ładnie wyglądają. Także no, pomysłów może być mnóstwo i powiem Wam szczerze, że teraz mi się to podoba. <laughs> Nie, śnieżynki zostawiamy do kartki, już nie będę mieszać, mam wyembosowane choinki. Jedziemy z choinkami.
Ja tylko chcę pokazać, że naprawdę można wiele różnych symboli takich, co się gdzieś świątecznie kojarzy, na taką kartkę przykleić. I tu nie chodzi o to, że to ma być super wypasiona, wypukła i nie wiadomo jaka puchata kartka. Chodzi o to, żeby ona była fajna w klimacie świątecznym, ale też w miarę prosta, bo musimy zrobić ich na przykład dużo więcej, więc tu bardziej chodzi o wykonanie pracy, która będzie ładna, estetyczna, ale nie będzie bardzo czasochłonna. O, może o to. I teraz tak, ja sobie tutaj biguję na 10,5 cm, bo musimy teraz ten nasz papier tutaj ładnie na te 10,5 cm te bazy sobie zrobić. I ja też tak właśnie działam przy zaproszeniach ślubnych, czyli robię takie półprodukty, które będę potrzebowała, czy to wycinam serwetki, czy wiążę kokardki. Wszystko sobie tak układam na kubki i potem po prostu jadę i te zaproszenia buduję, łącząc te poszczególne elementy, które miałam przygotowane tutaj na boku. Tylko bazy mój mąż pomaga mi robić, więc zawsze on docina zaproszenia i przegina. To jest ogromna pomoc. Wiecie, jak robi się tam, nie wiem, 100, 200. No to jest kawał roboty, więc moi drodzy, nie potrafię uwierzyć, że już mamy 17. spotkanie, a tak mi się wydaje, że niedawno się to zaczęło. I teraz biorę sobie to, co muszę jeszcze poskładać. <clears throat> Czyli będę kleiła sobie te moje przetłoczone kawałeczki. O. Jeżeli, tak jak mówię, nie macie tłoczeń, to można, no każdy inny sposób jest super. Chodzi o to, żeby podbić, zrobić taki dystans między jedną a drugą, żeby ta, która jest na górze, trochę czymś tam się różniła od tej, która jest na spodzie, żeby było widać to, że to są dwie różne karteczki, żeby się ładnie podbijały. Tutaj muszę przesunąć. O. No i tak, słuchajcie, tak jedziemy. Ja się cieszę, że nie miałam ich tak dużo do zrobienia, bo mówię fajnie, bo będę mogła zrobić z Wami. Taki super pomysł, żeby właśnie... Widziałam, dużo dziewczyn robi paczuszki, to na przykład wkłada albo dla swoich klientów takie kartki, wiecie, świąteczne. Też to jest bardzo fajne wyjście i też bardzo taki miły gest, kiedy ktoś zamawia u nas jakieś rękodzieło i dostaje taką ręcznie robioną karteczkę. I to się dotyczy nie tylko, kochani, świąt, ale też po prostu takiej codzienności. Można zrobić sobie takie proste kartki z napisem dziękuję i już, i wrzucać do każdej paczki. Też fajny pomysł, więc myślę, że Muszę nad tym pomyśleć. <laughs> Ale człowiek, wiecie, zawsze taki w pośpiechu i potem zapomina o tych rzeczach, a nie powinnam. Powinnam się bardziej... No i widzicie, i teraz po prostu ja składam tylko te poszczególne elementy, które sobie już wcześniej przygotowałam. I to jest o tyle fajne, że nie muszę znów odkładać tego, znowu brać następne, więc ja sobie tu przetłoczyłam jedną więcej, jakby coś mi się przytrafiło. Zawsze, kiedy właśnie przy zaproszeniach robię to samo, przygotowuję sobie, zależy od ilości, jedną, dwie sztuki więcej. Ale gdybym się tam pomyliła albo coś gdzieś mi się źle przykleiło, to nie muszę znowu, wiecie, odchodzić od pracy i iść robić. Zostawiam sobie ten pole manewru, że mam ewentualnie jeszcze do te zaproszenia zapasowe, a kiedy okazuje się, że nic tam takiego złego mi się nie przytrafiło, to to zaproszenie normalnie pakuję do zamówienia klientom i mają oni też takie zapasowe, gdyby coś im wyskoczyło, gdyby tam jakiś gość doszedł, można sobie wypisać, bo ja... I to myślę, że dla nich też to jest fajne. I teraz, moi drodzy, wszędzie po prostu podbijamy sobie tym. Słuchajcie, miałam wyjątkowo wysoką bermatę. Nie wiem, skąd ja ją mam. Znaczy nie bermatę, tylko tekturę introligatorską, aż nie mogłam jej przeciąć, bo ona ma chyba 3 ponad milimetry jakoś i to coś było nawet ponad 3, tak dość sporo, więc aż byłam zdziwiona. Nie pamiętam, skąd ją <laughs> wyczasnęłam, ale mam tam taki plik ich. W sumie nawet się ucieszyłam, bo to fajnie wygląda na tej kartce, robi taki... Bo ona jest tu płaska, żeby fajnie do koperty wyszła, a jednak ten dystans robi swoje, taką ozdobę dodatkową. Ja jeszcze będę w środku coś myślała, żeby, nie wiem, czy wyklejać, czy nie. Zastanawiam się cały czas. Zobaczcie, no jak to jest mega odstające, szok. Że jestem naprawdę zdziwiona. Skąd ja tę bermatę, skąd ja mam tą tekturę? Zobaczcie, jaki to jest dystans duży. Także i tu sobie teraz tak odkładam na kupeczkę i jak mam coś, co musi być jeszcze obciążone w jakiś sposób, bo potrzebuję tego, to zawsze kładę sobie jeszcze coś. Nigdy nie kładę bezpośrednio, wiecie, jakiegoś ciężaru na moją pracę, bo nie chcę, żeby mi się tam coś zniszczyło. I biorę sobie do obciążenia jakieś coś cięższego. W moim przypadku to jest teczka z tymi błonkami na paczki. Także przylgami kurierskimi tak zwanymi. I tutaj znowu zobaczcie. Także podstawową rzeczą taką jest wymyślenie sobie jednego w miarę prostego wzoru, zrobienie go, a potem robienie części składowych i I jechanie. Jedno za drugim. Także jak pytacie, wiele osób pytało mnie wiele razy już o to, czy na przykład nie nuży mnie taka maszynowa robota, wiecie, takie hurtowe czaskanie tego. Wiecie, no to jest praca. Taką pracę wybrałam. Więc ciężko. Jakoś ja nie należę do osób, które marudzą i narzekają. Cieszę się z każdego klienta, z każdej pracy, ale to jest solidne, ja pierdziu. <laughs> I kładę sobie znowu, dokładam następną. <clears throat> Oczywiście, kiedy robię na przykład zaproszenia, mam takie większe ilości tego, to mam koszyczek. W koszyczku je wkładam jeden, tak wiecie, jeden za drugim i sobie je dociskam czymś. I one potem już jeden od drugiego się przyciskają same ze sobą, więc bo wiecie, jak ja robię na przykład, nie wiem, 100-150 zaproszeń, no to nie ma szans, żebym ja to kładła na taki stosik i czymś obciążała, bo to by mi się przewracało za każdym razem. Ale już w takim koszyczku to spokojnie mogę w ten sposób z tym pracować, czyli do koszyczka sobie dokładam jeden do drugiego i one potem już jedyne czym blokuję jakąś takim, póki ich jest mało jeszcze, żeby wiecie, docisnąć ich do krawędzi, żeby się już tam ściskały trochę, a potem czym ich jest więcej, to one same ze sobą się już tam obciążają, że tak to nazwę. No i tutaj układamy sobie na środku. A braciszek wysłał mi <laughs> zamówienie, mówi, że zamawiam kartki świąteczne. A ja mu też od razu mam adres, zaraz mu to też wyślę, bo wiecie, on wiecznie zabiegany, więc myślę, że to by doszło na następne święta, gdyby jeszcze musiał z tym na pocztę iść. Zobaczcie, i teraz i tak to tutaj zakleimy i tego nie będzie widać, więc w ten sposób można zaoszczędzić naprawdę papier i wykorzystać te elementy, które i tak są tutaj zakryte i to z dwóch stron, więc tu nie ma absolutnie żadnego ryzyka, że coś będzie widać. Dobra. I zobaczcie, to już jest nasza ostatnia, bo mamy 5. A jak ktoś ma więcej, więcej, no to jedzie, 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 aż skończy. <laughs> Ok. No i co, słuchajcie, no tak to wygląda. Mamy tutaj 5 karteczek, w sumie jedna jest zrobiona. Jeszcze na chwilę to obciążę. Tam sobie na chwilkę odłożymy. I ja chciałam ułożyć je, zobaczcie, w ten sposób. Mam tam zapasową, żeby zrobić to tak. Tutaj ta malutka z gwiazdką.
I tutaj ta średnia. Chciałam na wszystkich czterech w ten sposób, no ale nie miałam tej dużej już jednej, więc tam są trzy, ale też nie wyglądają źle. Myślę, że bardzo fajnie wyglądają, także nie jest to jakiś tam problem większy. Kartki i tak idą do różnych ludzi, więc raczej ze sobą się nie spikną, żeby sobie porównać kartki. No i teraz co? Teraz, żeby to było, słuchajcie, w miarę równo i też ładnie wyglądało, to ja sobie zawsze przykładam tę karteczkę, albo ta, która jest właśnie do kąta. Czekajcie, sobie zmierzę, ile ona ma tutaj centymetrów, a ona ma 2,5. Czekajcie. Także ja sobie tutaj dokładam, żeby było równo. Albo zrobimy tak. O, dołożymy do tej dolnej części. No i tutaj, słuchajcie, jadą napisy, pojadą wszystkie napisy. A tu potem, tak jak żeśmy sobie to tam ułożyli, będą choineczki. Także linijkę zostawiam w tym miejscu. Te napisy, kiedy są złożone z dwóch warstw, co najmniej tych dwóch warstw, no bo wiecie co, jak są już większe ilości, to ja już nie robiłabym sobie tego, żeby składać ich tam z trzech czy czterech warstw. Tak jak to robię w przypadku na przykład kartek, które robię takie, wiecie, pod zamówienie jednemu klientowi, no to wtedy mogę sobie, nie wiem, z trzech czy czterech warstw taki napis złożyć, bo to nie jest jakiś większy problem. Natomiast kiedy już idzie o taką większą ilość, no to jednak muszę sobie to delikatnie przyłożyć. To jednak to jest trochę dużo, żeby powiedzmy, nie wiem, mamy zrobić przypuszczalnie do zrobienia 100 kartek, bo też mi się zdarzało robić do gminy czy gdzieś tam. I ja teraz muszę w tym momencie, wiecie, zrobić 400 wycinanek, żeby je ze sobą złożyć. No to ja bym, to nie, nie, nie. To <laughs> śmierć w oczach, także jakoś nie bardzo. I tu sobie na przykład ustalam jeden sposób, że będę dokładała tu linijeczkę 2,5 cm od brzegu i napis, natomiast choineczki pójdą, gdzie się kończą te literki małe, zawsze będę sobie przykładać i wtedy wiem, że wszystkie te moje choinki będą, wszystkie te kartki mniej więcej będą równo przyklejone, czyli jakkolwiek bym nie odwróciła, to zawsze ta choineczka będzie ładnie, wiecie, przyklejona równo. Na wszystkich kartkach będzie po prostu w tym samym miejscu. Chociaż tak jak mówię, to też nie jest jakiś, wiecie, mus, bo te kartki nie dostaje jedna osoba. W sensie takim, chodzi mi o to, że nie ma, tutaj nie porównają sobie te osoby, że jedna ma taką, a jedna taką i nie wiem, ktoś tam się obrazi o to. A poza tym, słuchajcie, to jest rękodzieło i to jest piękne w nim, że Nie jest wszystko takie identyczne, idealne i takie samo. No i tak sobie tu muszę co chwileczkę docisnąć, bo fajne są te geometryczne choinki, bo one, tu jest wytłoczony papier przez te wzorki i no wiadomo, że trzeba to troszeczkę docisnąć, żeby ten klej przysechł i złapał. Więc tam przez moment, co chwileczkę tam sobie przycisnę te choineczki, aż one już tam na stałe się przytwierdzą. O, zobaczcie. Mogłyby być nawet bliżej, może już w następnej zrobię bliżej. I przykładam sobie kartkę, dociskam. Słuchajcie, i mamy kolejną karteczkę. I tak jedziemy z taką ilością, jaką nam jest potrzebna. Tu sobie spokojnie mogę to znowu przycisnąć, ponieważ klej nie wypływa mi na zewnątrz. Tekturki oczywiście musicie pilnować, żeby nie wypłynął. Tylko on tam sobie, że tak powiem, widzicie, i znowu dokładam linijeczką tu równo. Wiem, że ona ma jakieś 2,5 cm wysokości, więc taką mam odległość od tej mojej bazowej kartki. I znowu jadę tym samym sposobem, co w pierwszej, czyli przyklejam sobie napis. No i moi drodzy, jedziemy, jedziemy tyle, ile tych kartek potrzeba. Takie karteczki można zrobić sobie w jakiejś wolnej chwili na zapas, jeśli chodzi o takie kartki, które chcemy na przykład klientom wkładać do zamówień z podziękowaniem, z napisem dziękuję, jakieś proste, fajne projekty. W wolnej chwili można sobie przygotować i mieć po prostu w pudełeczku, potem tylko wkładać do paczuszek z zamówieniami. I mamy, wiemy, że mamy równo. I teraz znowu kończą mi się literki, ja sobie tą linijeczkę tu przykładam do końcówki tych liter. No i wiem, że znowu z tego zaczynam. I zawsze zaczynam od środkowej choinki. W tym przypadku oczywiście choinki. Zawsze sobie jakiś tam trzeba ten system opracować. I wiem, że ona była tutaj na prosto tej gwiazdki. Tak mniej więcej. No i te kolejne znowu jadę. Już sobie zdjęłam tę linijkę niepotrzebnie. Ale już jest. Ale tu bym mogła już dorównywać do tej choineczki, też by nie było problemu, ale dzięki linijce wiem, że to na pewno mam prosto, bo tak nie ufam mojemu oku, bo nie mam takiej, nie mam miarki w okach, mam właśnie problem z tą oceną tego, <laughs> żeby było równo. No i znowu, słuchajcie, to sobie już dam tak bliżej. Mi się bardziej podobały bliżej. Znowu odruchowo odsunęłam. I znowu najlepiej sobie pincetką złapać, bo pinceta taka, wiecie, cieniutki dzióbek, fajnie nam to złapie.
O. I doklejamy obok. Zobaczcie. Dokładamy na naszą kupeczkę. A, zrzuciłam sobie choinkę. Chwilę. Teraz muszę do siebie to przyłożyć, żeby ją równo przykleić, bo już nie będę tu mierzyć linijką. Odkładam na bok, przyciskam moją tekturką, obciążam i słuchajcie, i tak jedziemy do samego końca, aż zrobimy wszystkie kartki. No i moi drodzy, kiedy mamy już pewność, po jakimś czasie sobie zdejmujemy i zobaczcie, wszystkie karteczki mamy gotowe. Naprawdę zrobiło się je bardzo szybko i ja myślę, że takim najważniejszą rzeczą jest znalezienie tego wzoru, wymyślenie sobie tego wzoru. Znaczy wiecie, ja myślę, że osoby, które zajmują się robieniem właśnie karteczek takich, wiecie, w większych ilościach, robią gdzieś tam pod zamówienia, to może to dla nich nie być ciekawe, bo oni pewnie to robią w taki sposób, natomiast myślę, że wielu się osobom przyda, mam taką nadzieję. I tak jak mówiłam, zrobienie sobie jakiejś fajnej, jednej, ładnej, prostej karteczki, potem po prostu większą ilość sobie ciachnąć. No i słuchajcie, choćby tylko po to, żeby swoim klientom do paczuszek ładnie wrzucać takie karteczki z napisem dziękuję, czy coś w tym stylu i to jest naprawdę bardzo miłe i w środku napisanie bardzo dziękuję za zamówienie mojego rękodzieła, czy coś w tym rodzaju. Jest to fajny, fajny gest, bardzo przyjemny i no i myślę, że warty powielenia. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Myślę, że to był szybki, krótki odcinek, ale też przydatny, bo takie rzeczy wydaje mi się, że się też przydadzą. I jeszcze raz przypominam o literce N jak Norbert, kochani, i widzimy się już jutro. I widzimy się już jutro.
Także za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zaraz piszę do braciszka, że w sumie już ma karteczki gotowe, bo z Wami wykonałam dla niego <laughs> jego zamówienie. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj, życzę Wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia i do jutra. Pa, pa, moi drodzy.